Bo ja słyszałem, jak oni krzyczeli White Widow! White Widow! White Widow! A reprezentantem White Widow w tej walce będzie Krystian Macias
Kurwa, jaki doping mają! <laughs> Jestem mega ciekaw tego, co Macias pokaże na tarczach.
Maciaszczyk!
Mam nadzieję, że będzie chciał pokazać umiejętności, a nie będzie pajacował, bo jestem mega ciekaw, jak on uderza. Słyszałem, że jest bardzo dobry i chciałbym zobaczyć.
Tutaj oczywiście przypominamy, że formuła stójkowa.
Kurwa, kopnął tą nogą lewą.
No i myślę, że tutaj żaden nie będzie odstawiał ani ręki, ani nogi.
Właśnie słyszałem, że on bardzo dobrze kopie. Tu high kicki pewnie będą groźne, ale ma też wysokiego rywala. Ale trzeba przyznać, że w chuj dobrze kopie.
W początku było naprawdę bardzo spokojnie, ale ostatnio naprawdę pomiędzy panami zawrzało. I jutro zobaczymy rozwiązanie tego konfliktu. Ogarniajcie pay-per-view highlife.tv. Macias bardzo szybki i zobaczymy, czy jutro wykorzysta to w klatce.
Kopnięcie pokażę jeszcze jakieś, czy co? Mi się wydaje. Bo się w K1 biją.
Ależ kopnięcie! Czy to Macias, czy to Jean-Claude Van Damme?
Ty, no ładnie, bez kitu. Ej, wygląda to w kurwę dobrze.
Tak, tak, chodź tu do mnie, Macias, bo ludzie chcą posłuchać, co masz do powiedzenia!
Jestem mega ciekaw, czy podczas walki takie kopnięcia będą latać. Jaki doping jeszcze.
<laughs> To jest naprawdę niesamowite. I Macias, to pytanie słyszałeś już wiele razy, ale widząc to, ja nie mogę tego pytania nie zadać. Jak pytaliśmy się, skąd ta twoja popularność, mówiłeś, nie wiem, jestem sobą, po prostu nie masz jakiegoś specjalnego sposobu, ale zobacz, jak bardzo ludzie są za tobą, zobacz, jak idą za tobą i wiesz, ty nie jesteś twórcą, który ma 3 miliony na Instagramie, nie? A mimo wszystko ludzie skoczą za tobą w ogień. Proszę, zdradź swój sekret.
Powiem to trzeci raz, nie wiem, nie mam pojęcia, trzeba zapytać ludzi.
No to ja zapytam ludzi, czy jesteście za Maciasem? No to jutro będziesz miał okazję pokazać, co potrafisz. A w tym momencie przyszedł czas na jego przeciwnika. Przed wami Joseph Bratan!
Doping prawie jak Rafcio? Nie no, większy doping miał. Dojebany miał doping.
Tak, Józef, chodź, chodź, chodź.
Coś powiedzieć chyba chce.
Drodzy Państwo, proszę Was o uwagę. Józef nie zaprezentuje się nam dzisiaj na media treningu i chciałem zapytać, dlaczego?
Jutro wszystko się rozwiąże.
Okej, ale rozumiem, że na... No, tutaj te gesty może takie nie do końca potrzebne. Powiedz mi, rozumiem, że na <laughs> ważeniu się pokażesz, będzie face to face, to są te rzeczy, na które ludzie bardzo czekają.
Będzie.
W takim razie to jest obietnica. Józef Bratan, Macias jeszcze dzisiaj będzie face to face.
Ale Joseph wygląda na takiego groźnego. Jestem ciekaw tej walki w chuj. Ale dziwi... Niepotrzebnie moim zdaniem wchodzi tak w dyskusję z widownią, bo
To jest właśnie telewizja na żywo, jak to się mówi. Wielu rzeczy przewidzieć się nie da. A tymczasem przywitajcie przed wami Cezary Czaro
widownia też może chujowo się zachowała, ale z drugiej strony trochę sobie zasłużył na nieprzychylność opinii publicznej po ostatnim zachowaniu z bratem, nie?
Nykiel!
Takie trochę żniwa.